W kasku niebieskim pojedzie Jakub Miśkowiak. Jakub Miśkowiak w miejsce Kacpra Woryny. I zamieniają się zawodnicy Tauron Włókniarza Częstochowa miejscami na starcie. Kask czerwony to oczywiście Leon Madsen. Zamiany pól nie będzie wśród zawodników gospodarzy. Uwaga, Texom Stal Rzeszów! Kask biały Marcin Nowak! I kask żółty Jakob Thorsell! No i mamy nadzieję na walkę. Jakob Thorsell w kasku żółtym, kask biały Marcin Nowak. Ich przeciwnikami Leon Madsen w kasku czerwonym, Jakub Miśkowiak w kasku niebieskim. A zatem pojedynek drużyn Tauron Włókniarza Częstochowa i Texom Stali Rzeszów. Przed nami gonitwa numer 18.